Witam wszystkich na kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się budową customowych kół do pojazdów elektrycznych. W tym momencie nasz stół roboczy zdominował model Surron Light Bee i właśnie składamy do niego kilka kompletów kół. Na pierwszy rzut oka zdecydowanie możemy zaobserwować te czerwone koła 16 cali Supermoto. Zbudowane są na bazie piast CNC 96. Obręcze w czerwonej anodzie polerowanej. Wyraźnie widać tutaj ten połyskujący mocno i lustrowy finish tych obręczy. Do tego szprychy wzmocnione 10G przód i tył oraz powiększane nyple. Do tych kółek będziemy montowali opony Dunlop Scoot Smart. Przednia opona jest dosyć wąska, tylko 80. Z tego względu, że będziemy montowali te koła do amortyzatora Fast Ace, o którym niedługo będziemy mogli powiedzieć więcej, ale przede wszystkim amortyzator nie ma zbyt wiele miejsca na oponę, stąd z przodu tylko 80, z tyłu mamy seteczkę, czyli taki dosyć standardowy wymiar. Kolejne kółka to nasz ulubiony i chwalony zestaw 19 oraz 16 cali. Będą to koła do Extreme Enduro na najmocniejsze i najbardziej wymagające warunki terenowe. Wyposażone tak samo w piasty 96. Obręcze są malowane proszkowo w czarny połysk. Od razu widzimy złote nyple oraz wzmocnione szprychy 10G przód i tył. W tym momencie już wprowadziliśmy jako standard montaż szprych 10G w przednich kołach, gdyż po prostu ułatwia to nie tylko pracę przy tych kołach, ciągłość zamówień oraz ta wytrzymałość z przodu także po pewnych testach sprawdziliśmy, że jest jak najbardziej potrzebna i te dodatkowe kilka gram na szprychach 10G z przodu nam nie będą szkodziły, a wręcz bardzo warto to wykonać. Więc w tym momencie standardem już przy naszych kołach są szprychy 10G przód i tył. Do najbardziej wymagających sprzętów z dużą mocą z tyłu montujemy jeszcze grubsze szprychy 3 i 4 mm. Na te koła montowali będziemy wyczynowe opony Super Enduro Mitasa i są to modele TerraForce MX MH Super Soft tył oraz wersja Super przód, czyli żółty pasek oraz dwa zielone paski. Jest to specjalnie skonfigurowany zestaw pod właśnie taką jazdę. No i charakteryzuje się on bardzo miękką mieszanką oraz bardziej miękkim karkasem od wersji motocrossowych. No i tutaj możemy wyraźnie zobaczyć, jak mięciutka ta opona jest. To ten efekt właśnie, który widzimy na filmiku, sprawiać będzie, że opona będzie się idealnie układać do podłoża, do korzeni kamieni, będzie łapała lepszą trakcję. No oraz mieszanka Tutaj nie trzeba za wiele tłumaczyć. Tutaj mamy tak zwaną orbitkę, gumkę. Jest bardzo mięciutka. I jest to, jak dla mnie, w tym momencie najbardziej trakcyjny zestaw kół do Surrona, jaki tylko można znaleźć. Mimo dosyć małego rozmiaru 16 cali z tyłu, takiej trakcji nie znajdziemy w żadnej oponie, która będzie nam pasować do seryjnego wahacza w wymiarze 18 lub 19 cali. Takie opony na 18 oraz 19 cali są dostępne jak najbardziej, ale są one w wymiarach 100-110 mm. Nie pasują one do Surrona, a jednocześnie są tak ciężkie, że troszeczkę zbyt mocno tracimy na właściwościach jezdnych oraz mocy naszego pojazdu. Więc taka szesnasteczka, jeżeli chodzi o maksymalną trakcję, jest naprawdę bardzo optymalna. Kółko zamontowane na centrownicy, jest to nasza oferta Eko na budowę zestawu kół 19-16. Polega ona na tym, że przednie koło zostawiamy sobie seryjne z naszego Surrona. Zmieniamy ewentualnie tylko i wyłącznie oponę. Natomiast budujemy customowe koło 16 cali na tył. I kolejną opcją zmniejszenia kosztu jest zastosowanie seryjnej piasty, która była, czyli wykorzystanie jej ponownie i zaplot na niej obręczy 16-calowej wraz z nowymi szprychami. I tutaj seryjna piasta jest poddawana delikatnej modyfikacji. Rozwiercane są otwory pod montaż szprych 10G, gdyż takie koniecznie i zawsze w standardzie montujemy w tylnych kołach. Obręcz malowana proszkowo, tym razem w nie połysk, a w czarny mat. Taki finisz pięknie nam zgrywa się z przednim seryjnym anodowanym na czarno kołem oraz w standardzie srebrne szprychy, które także kolorystycznie pasują nam do koła przedniego. Koło mamy już wycentrowane, efekt jest taki jak widać. Dokładność, jaką dopuszczają producenci kół motocyklowych, jest to zazwyczaj do 2, nawet 3 mm. Producenci oczywiście kół offroadowych. My staramy się to zrobić jak najlepiej. Wiadomo, niektóre obręcze mają delikatną krzywiznę na łączeniu, na spawie, tego nigdy nie unikniemy, ale taki poziom wycentrowania jest więcej niż wystarczający do offroadu. I jeśli chodzi o koła supermoto, tutaj wymagana jest dużo większa dokładność. Przy centrowaniu tych kół będziemy używali takich czujników zegarowych. I tutaj w zależności od jakości obręczy udaje się czasem nawet wycentrować je z dokładnością do kilku setek milimetra. Jedną z kwestii technicznych, jakie dzisiaj poruszymy, będzie różnica między piastami CNC a piastami OEM-owej jakości lub po prostu OEM-owymi. I tutaj tak, przede wszystkim taka piasta CNC, jak sama nazwa wskazuje, jest produkowana inną metodą, za pomocą obróbki skrawaniem przez maszynę numeryczną CNC.
z kutego kawałka aluminium, przez co jest ta piasta lżejsza, jest tutaj odchudzona, są dodatkowe wycięcia. Mimo tych wycięć, których tutaj nie ma, i tak ta piasta jest dużo wytrzymalsza od tej seryjnej odlewanej. Piasty w tym przypadku 96 są fabrycznie przystosowane pod rozmiar szprych 10G, zarówno przód, jak i tył. I tutaj nie musimy dodatkowo ich obrabiać, rozwiercać otworów, a także jest tutaj zachowana troszeczkę większa ilość tak zwanego mięska, czyli większa ilość materiału w okolicach otworów. Dzięki temu nie ma obaw o to, że piasta nam się uszkodzi w miejscu mocowania szprychy. Kolejną, jedną z najważniejszych kwestii jest zastosowany tak zwany pre-dishing, czyli mamy tutaj kołnierze piasty odsunięte fabrycznie troszeczkę w lewą stronę. No i co nam to daje? Zaraz przedstawimy na kole z piastą fabryczną. Największą zaletą koła 16-calowego z tyłu jest możliwość zastosowania najpopularniejszego i standardowego w świecie motocyklowym wymiaru 90-116. I niestety nic bardziej mylnego, albo nawet stety, opony w tym wymiarze zazwyczaj mają 10-11 cm realnej szerokości. I na przykładzie naszego Surrona zobaczymy, jak taka opona w nim się mieści. A mieści się właśnie tak. Z prawej strony odległość do łańcucha praktycznie na styk. Z lewej strony delikatny jeszcze, aczkolwiek akceptowalny zapas. Opona, w zasadzie koło, musi być przesunięte względem osi. I zazwyczaj w przypadku tak szerokich opon jest to między 6 a 8 mm, czyli wartość tak naprawdę dosyć spora, jeżeli chodzi o zaplot obręczy. I w przypadku piasty seryjnej takie przesunięcie realizujemy na szprychach, na zaplocie i możemy tutaj zobaczyć, jaka jest różnica właśnie w kącie szprych. Z lewej strony szprychy idą nam dosyć pionowo, pod małym kątem, natomiast z prawej strony widać, jak od razu te szprychy się kładą. I tutaj różnica w długości szprych jest dość znaczna, bo tak, zaznaczę, że długość szprych we wszystkich naszych kołach dobieramy bardzo precyzyjnie, gdyż wiele osób nie wie o tym, że jest to bardzo ważny parametr, bardzo ważna sprawa, na którą warto zwrócić uwagę przy zaplocie, aby był on jak najmocniejszy. I jest to bardzo ważne, aby szprychy nie były ani za krótkie, ani na długie. I przedstawiona tutaj widok to jest idealna długość szprych. Nie mogą wychodzić z nypli, gdyż będzie możliwość pokaleczenia i przedziurawienia dętki. Nie mogą być też za krótkie, gdyż główka będzie niestety obciążona w nieodpowiednim miejscu i może istnieć ryzyko pęknięcia nam nypla. I my do odpowiednich offsetów długości wielkości rozmiarów różnych modeli, nawet obręczy, stosujemy szprychy o odpowiednio dostosowanej długości. I są to różnice nieraz 1 mm. W przypadku tak dużego offsetu na kole tylnym z obręczą 16 cali różnica w długości szprych jest dość znaczna. W przypadku, kiedy zastosujemy szprychy o jednakowej długości, tutaj prawa strona by nam parę milimetrów wystawała, a strona lewa by była zdecydowanie za krótka. I przechodzimy do koła z piastą CNC. I jak widzimy tutaj rozkład szprych jest równomierny. Właśnie z tego powodu, że przesunięcie mamy realizowane na piaście, a nie na zaplocie. Dzięki temu rozkład naprężenia szprych jest taki sam. W tym kole Eco zawsze lewa strona, lewe szprychy będą mocniej napięte niż z prawej strony. To jest normalna sytuacja z rowerów MTB. Tam oczywiście to jeździ, nic się nie dzieje. Tak samo w przypadku Surrona. Takie koło jak najbardziej będzie znosiło nawet podwyższoną moc, cięższy teren, ale trzeba mieć na uwadze, że jeżeli ktoś wymaga naprawdę dużo od kół, jeździ w naprawdę ciężkim terenie, ma dużo mocy, 18, może 20 kW, warto już zainwestować w takie wzmocnione koła. Wtedy poza tą piastą stosujemy także grubsze szprychy, możemy zastosować obręcze z twardych stopów i to wszystko składa się na dużo, dużo, dużo wytrzymalsze koła. Kolejną techniczną sprawą, jaką omówimy, będą rimlocki. My osobiście stosujemy rimlocki Axela, w pełni aluminiowe, z ładną nakrętką ozdobną, która dobrze dostosowuje się za pomocą tej podkładki do obręczy. I taki rimlock nie tylko sprawdza się bardzo dobrze, bez żadnych zarzutów, nie było nigdy problemów z wytrzymałością, z jakąś awarią oraz też bardzo fajnie wygląda. A gdyby ktoś nie wiedział, o czym rozmawiamy, rimlock jest to po polsku trzymak opony i ma właśnie za zadanie przytrzymywać nam oponę, żeby nie obracała się ona na feldze. Wchodzi on w dodatkowy otwór w obręczy, który tutaj akurat wykonaliśmy. I tutaj stopka opony zostaje po przykręceniu nakrętki od rimlocka dociśnięta do obręczy i dzięki temu opona nie ma możliwości obrócenia się oraz zerwania nam wentyla w dętce. Generalnie we wszystkich kołach 16 cali oraz 18-19 w standardzie stosujemy taki rimlock. Natomiast jeżeli ktoś nie potrzebuje, nie stosuje bardzo niskiego ciśnienia oraz nie ma mocno podniesionej mocy, rimlock tak naprawdę nie jest potrzebny. Ja z mocą 10 kW oraz kołem 18 cali jeździłem bez rimlocka, bez żadnego problemu, ale oczywiście sytuacje są różne, różne są opony, różnorako one zagnieżdżają się na obręczy, więc nigdy nie ma w stuprocentowej pewności, że taki zestaw będzie działał. Rimlock sprawia, że nigdy z czymś takim problemu nie będzie.
W przypadku naszego zestawu do Extreme Enduro 19-16 będziemy stosować także przedni rimlock. Ale tutaj się pojawia pytanie, czy jakiekolwiek hamulce w Surronie będą miały na tyle siły, żeby obrócić nam oponę w przednim kole. Generalnie nie będą miały, nie za bardzo widzę taką możliwość. I tego rimlocka stosujemy z zupełnie innego powodu. W przypadku, kiedy przebijemy oponę, rimlock pozwala na to, że opona trzyma nam się cały czas na obręczy i spokojnie możemy kontynuować dalej jazdę. W przypadku, gdyby rimlocka nie było, opona może całkowicie spaść nam z rantu i wtedy podróż dalej nie będzie już możliwa. A tak nawet awaryjnie będziemy mogli sobie dojechać do domu, a w zależności od zestawu kół oraz opon można nawet kontynuować dalej jazdę w terenie, dokończyć jakieś zawody albo próbę czasową. Czuję po kościach, że znowu troszeczkę przedłużamy nasz filmik, więc w tym odcinku zajmiemy się już tylko składaniem koła Eko. Natomiast cały proces dalszego składania kół Supermoto przeciągniemy już do kolejnego odcinka. Opaska oraz rimlock na miejscu, dętka już włożona do opony, więc przechodzimy do montażu. W trosce o bezpieczeństwo zastosowanych komponentów oraz powłok lakierniczych montaż opon przeprowadzamy na montażownicach automatycznych. No i dolną stopkę już sobie wrzucamy do końca i zaraz montujemy drugą część opony. I już końcóweczka. Pyk. I oponę mamy całą założoną. Zaraz pompujemy. I już wystarczy tylko napompować. Tutaj mało nam wystawał wentylek, więc nie do końca trzymało. Wskakuje nam już prawie do końca cały rant. Ogólnie warto zaznaczyć, że w oponach Mitasa bardzo rzadko pojawiają się problemy z wskoczeniem opony na obręcz. Wszystkie sztuki co do jednej, jak do tej pory, ładnie wskakiwały, jeżeli chodzi o inne firmy. Czasami były problemy, że trzeba było naprawdę pojeździć 100, 200, 300 km, żeby opona nam się w końcu ułożyła. Mitasy od razu po zamontowaniu są idealnie nałożone. Mamy już dokręcony wentylek, rimlocka, więc wszystko już na swoim miejscu. Rimlock, tak jak wspominałem, ładnie dopasowany do obręczy, ozdobna nakrętka, fajnie wygląda. Obok zaraz mamy wentylek. Zaraz jeszcze porównamy to koło do seryjnego Surrona. No i mamy porównanko. Jak widać, koło 16 z taką oponą jest dużo bardziej mięsne, a jego wymiar, jak się okazuje, wcale nie jest taki mniejszy od seryjnej 19. I w tym momencie rzekłbym, że te koła są praktycznie identyczne. No ta szesnastka będzie minimalnie mniejsza, ale naprawdę minimalnie. Różnica w szerokości, w agresywności bieżnika zauważalna chyba gołym okiem. No i warto wspomnieć, że cały czas bazujemy na oponie markowej firmy Mitas. Czy to będzie Michelin, Bridgestone, Dunlop, jakakolwiek z dobrych, znanych markowych firm. Wymiary będą takiej opony podobne, natomiast wszystkie chińskie wytwory mogą troszeczkę odbiegać mimo takiego samego oznaczenia bądź odpowiednika calowego. Może to wyglądać zupełnie inaczej, pomijając oczywiście trakcję oraz zachowanie takiej opony, to samo wymiarowanie chińskich produktów jest często bardzo zakrzywione. W związku z czym bazujemy cały czas na oponie markowej. Na dzisiaj kończymy. Opcją Supermoto oraz Extreme Enduro zajmiemy się w przyszłym odcinku. Pozdrawiam.